Pielgrzymi, Komunia Święta będzie rozdzielana w następujących miejscach: przy kaplicy dziesiątej, dziewiątej, dziesiątej, jedenastej, trzynastej, czternastej również i na wzgórzu przy grobowcu. Dlatego też prosimy udać się w te najbliższe miejsca, gdzie kapłani za chwilę już dotrą i będą rozdzielali Komunię Świętą oraz tutaj oczywiście przed ołtarzem, gdzie sprawujemy mszę świętą. Kierujmy się też w te miejsca, gdzie są parasolki. Białe parasolki wyznaczają miejsce, gdzie kapłani rozdzielają Komunię Świętą.